Cześć wszystkim, z tej strony Breta. Dzisiaj startujemy z nowym formatem na moim kanale, jakim będzie taki mini, darmowy, w przeciwieństwie do niektórych, kurs FIFA, w którym to zabiorę Cię na podróż poprzez wszystkie zakamarki FIFA i nauczę Cię tych najbardziej podstawowych, jak i tych bardziej zaawansowanych, potrzebnych umiejętności. Dzisiaj zaczniemy raczej od rzeczy podstawowych. Jest to materiał przewidziany bardziej dla ludzi znajdujących się w dywizjach od dziesiątej, myślę, do trzeciej, ale wydaje mi się, że dywizja trzecia, druga, pierwsza też może się z tego materiału coś nauczyć, także zapraszam serdecznie do oglądania. No to moi drodzy, zaczynamy od punktu pierwszego, a punktem pierwszym jest używaj player locków. Jest to jedna z mechanik, która w tym roku jest wyjątkowo naprawdę skuteczna. Może w poprzedniej FIFA te player locki rzeczywiście też już były opłacalne, ale w tej są chyba jeszcze bardziej, a związane jest to z tym, że ten gameplay po prostu jest zdecydowanie wolniejszy. I na potrzebę tego, żeby wam wyjaśnić, jak dokładnie działają player locki, odpaliłem sobie szybki mecz na bota. Później pokażę wam kilka przykładów z moich streamów z FUT Champions, jak właśnie tymi player lockami operowałem. Jak wykonać player locka? Klikacie obie gałki, niezależnie od tego, czy gracie na PlayStation, Xboxie czy P C. Następnie prawą gałką przełączacie się na zawodnika, do którego chcecie podać, a później wymierzacie podanie przyciskiem oczywiście odpowiadającym właśnie za podanie. Może być to zarówno podanie zwykłe, czyli X M bądź A na PlayStation, na Xboxie, czy też podanie prostopadłe, podanie prostopadłe górą, tutaj akurat był spalony, ale wszystkie opcje, nawet łącznie z wrzutkami, z tym player lockiem działają. Kiedy stosować player locki? Najlepiej jest je stosować zdecydowanie w momentach, kiedy znajdujemy się w strefach bocznych boiska. Jest to związane z tym, że tutaj raczej nasz zawodnik, no właśnie, teraz jak widzieliście, nie miał aż tak dużo miejsca, ale prędzej właśnie, jeżeli chodzi o tego player locka, to nasi zawodnicy wykonywujący podanie, nie nasz adresat, będzie miał tutaj zazwyczaj dość sporo miejsca, aby no móc tą piłką chwilę po prostu samemu się poruszać tak, aby nikt mu tej piłki nie zabrał. Tak jak teraz, nasz obrońca podłącza się do góry, mamy miejsce, żeby tutaj tego player locka zastosować. Czasem można również wykonywać te player locki w środku pola, natomiast zwłaszcza kiedy nas przeciwnik presuje, będzie to ultra ciężkie do wykonania. I tak naprawdę po co nam ten player lock wreszcie? Ten player lock, ta mechanika niewątpliwie ułatwia nam atakowanie, jak i rozgrywanie we wcześniejszych fazach akcji piłki, zwłaszcza kiedy na przykład rywal nas presuje. Damy radę przegrać jedną piłkę za jego pierwszą linię defensywną, którą w przypadku pressingu oczywiście jest linia nacisku napadu, i wówczas nasz zawodnik ma dużo miejsca, to reszta najczęściej będzie pokryta. Co wówczas robimy? Klikamy player locka, czyli obiegałki, zaznaczamy zawodnika, obiegamy nim całą obronę, wychodzimy na wolną pozycję, uważać tylko, moi drodzy, na spalone i naprawdę dzięki temu player lockowi będziemy mogli sobie śmiało z tym pressingiem poradzić. Tylko tak jak mówię, jak rywal presuje, to lepiej nie używajcie tych player locków w środku pola, tylko w momencie, kiedy już na przykład go przegracie. Jeżeli chodzi o inne zastosowanie bardzo mocne tego player locka, no to sprawdza się on niesamowicie dobrze w przypadku, kiedy musimy po prostu wystawić piłkę na tap-ina z bocznej sfery boiska. Wtedy to przełączamy się player lockiem właśnie na jednego z naszych napastników, kiedy znajdujemy się w tej strefie bocznej już przed samym ostatecznym podaniem. Tak jak teraz, zobaczcie, obiegamy sobie obronę, podajemy player lockiem do naszego zawodnika i dzięki temu mamy dużo więcej miejsca w polu karnym, bo tego zawodnika przed podaniem wycofaliśmy minimalnie, ale ten minimalny ruch naprawdę robi niesamowitą różnicę. Dzięki temu tutaj w tej sytuacji akurat Robert Lewandowski miał dużo miejsca do dania strzału, tego strzału akurat nie wykończył prawidłowo, nie było bramki, ale online uwierzcie mi, że to działa jeszcze lepiej, bo rywal najczęściej w sytuacji, kiedy wchodzimy w ten boczny sektor boiska, najczęściej będzie skupiał się na tym, aby pokryć zawodników głównie przy linii piątki, a kiedy my wycofamy tego jednego zawodnika player lockiem gdzieś na jedenasty metr, uwierzcie mi, dziewięć na dziesięć sytuacji to jest przynajmniej oddany strzał, a myślę, że spokojnie osiem na dziesięć sytuacji to są sytuacje bramkowe. A co w momencie, kiedy klikacie obie gałki, ten player lock nie działa? Moi drodzy, najprawdopodobniej macie wyłączoną tą opcję w ustawieniach, także wchodzicie sobie w ustawienia waszych kontrolerów w grze, w ustawieniach właśnie gry, znajdujecie opcję blokada adresata i tutaj upewnijcie się, że nie może być to wyłączone, tylko musi być właśnie włączone. Naprawdę jest to bardzo istotne w tym roku i to jedno zagranie już może bardzo mocno podnieść wasze standardy. Jako że ten kurs jest oczywiście w pełni bezpłatny, a jedyną opłatę, jaką mogę od Ciebie pobrać, to będzie subskrypcja. Prosiłbym Cię bardzo, abyś zasubskrybował, ale tylko w momencie, kiedy o jakiejś rzeczy oczywiście nie wiedziałeś. Chcę, aby to było jak najbardziej uczciwe, także jeżeli ten krótki poradnik czegoś Cię nauczył, czegoś nowego się dowiedziałeś, to zostaw widzu subskrypcję, bo tych poradników będzie więcej. Także co tydzień w czwartek będzie się na tym kanale pojawiał taki krótki film poradnikowy, instruktażowy, idealnie przed FUT Champions, także zapraszam do dalszej części tego materiału, jak i do oczekiwania na kolejne tego typu materiały. Będziecie mieli teraz przed sobą taką lekką bretocepcję, ale w następnym punkcie nie mogę się odnieść inaczej niż już bezpośrednio do meczu, ponieważ tym punktem jest fakt, że nie każda wasza akcja ofensywna musi kończyć się bramką. Naprawdę, to nie jest tak, że każde wasze podanie musi iść z automatu do przodu. No teraz to, co zrobiłem tutaj, to był akurat błąd, bo tak nie powinienem zagrać, ale jeżeli chodzi o tą konstrukcję akcji, w momencie, kiedy każde podanie wasze jest grane do przodu, bezmyślnie, tylko i wyłącznie byle dalej od własnej bramki, to naprawdę przeciwnika w ofensywie nie zaskoczycie. To, co jest najważniejsze w FIFA, to jest zmienianie tempa gry, więc naprawdę przygotujcie sobie tą akcję, tak jak tutaj, ja opóźniłem to wszystko, zagrałem sobie wymianę prawy obrońca, środkowy pomocnik kilka razy, tutaj zwrotna piłka, znowu nawet do środkowego obrońcy, podtrzymajcie tą piłkę, wy naprawdę nie musicie puszować tego ofensywnie za każdym razem, bo to najczęściej skończy się tak, że owszem, może dwie bramki w ten sposób strzelicie, ale stracicie pięć. Tak jak widzicie, ta akcja, która trwała bardzo długo, skończyła się ostatecznie bramką i to dzięki temu, że właśnie zmieniłem tempo gry. W momencie, kiedy lecicie cały czas na jedno tempo, jest wam bardzo łatwo odebrać piłkę. Także nie ma nic złego w zwolnieniu swojej gry, w podaniu kilku podań w poprzek boiska i dopiero później poszukanie jakiegoś podania przyspieszającego. No na tym polega też zwykły futbol i tutaj FIFA nie jest w ogóle w tej kwestii inna. Główne założenie jest takie, aby zmienić tempo gry w swoim ataku, ale też właśnie nie pałować, nie grać lagi na Robercika. Oczywiście czasem, kiedy jest sytuacja, że wasz zawodnik będzie w stanie wybiec odpowiednio, jak najbardziej można taką dłuższą piłkę zagrać. Pamiętajcie jednak, że nic za wszelką cenę, tym bardziej kiedy już zdobędziecie prowadzenie. Bo pamiętajcie o jednym, w momencie kiedy wy wychodzicie całą drużyną do ofensywy, to nieco uszczuplacie swoje zasoby defensywne. Przecież nieraz bronimy czasem napastnikiem, czasem pomocnikiem ofensywnym, więc nie ma naprawdę sensu, nie ma żadnego autentycznie sensu w tym, aby każdą akcję chcieć za wszelką cenę rozegrać do przodu. Jak już mówimy o tym, że nie każda akcja musi kończyć się bramką, to kolejny może ważny punkt, który poniekąd też nawiązuje do tego podpunktu, mianowicie wykorzystujcie przestrzeń na boisku. To nie jest tak, że wy zawsze musicie się koncentrować wokół środka bramki i grać tylko jeden schemat na skrzydle, że skrzydło polega na tym, że gra na skrzydle polega na tym, że biegniecie do końcowej linii boiska i grać jakiegoś snapbacka na jedenastkę, żeby strzelić bramkę. To jest skuteczne, ale nie możecie robić tego jako jedyną waszą tak naprawdę główną zagrywkę, bo to jest po pewnym czasie bardzo, bardzo czytelne. Jak rywal jest lepszy, no to w końcu ci mówić, kurde, no nic w tym meczu nie mogę zrobić. Tak, jeżeli robisz coś po raz piętnasty w ciągu dziesięciu minut, to owszem, nie można się dziwić, że będzie problem, aby rywala zaskoczyć. I nie mówię tego, żeby się naśmiewać z kogokolwiek, bo sam tak nieraz robiłem. Moja gra wskoczyła na wyższy poziom wtedy, kiedy uświadomiłem sobie, że nie można narzekać cały czas na to, jak rywal jest mocny, ale trzeba też czasem poszukać tych błędów u samego siebie. Tutaj w tle będą leciały jakieś urywki spotkań właśnie z moich FUT Champions, bo teraz temat taki troszkę mniej związany z samą grą, bo trzecim podpunktem tego, jak być lepszym w FIFA, jest reguła graj wtedy, kiedy masz na to ochotę. I oczywiście ta gra jest teraz tak skonstruowana, że liga weekendowa jest od piątku do niedzieli i trzeba się z nią wyrobić. Jasne, że rivalsy, nagrody w czwartek, więc też trzeba się jakby spiąć, aby te nagrody wbić. Ale naprawdę w momencie, kiedy siedzisz piętnastą godzinę w ciągu trzech dni i ciśniesz po prostu na opór, mimo tego, że ci się nie chce, tylko po to, aby wygrindować jakieś rzeczy, typu nagrody czy lepsze miejsca, cokolwiek, no to jasne, że nie będziesz tak samo skuteczny i tak samo dobrze myślał, jak w momencie, kiedy na przykład nawet po jednodniowej przerwie odpalisz sobie tą grę ze świeżym umysłem. Sam przerabiałem to nieraz, kiedy streamowałem. Obiecałem streama, nie za bardzo chciałem grać w FIFA, chciałem zrobić streama, ale że mam kanał o FIFA, no to co innego mógłbym tutaj streamować. No i siedziałem przy tej grze troszkę jak za karę i jedyną rzeczą, którą umiało mi tak naprawdę posiedzenie na tym streamie, byliście wy na czacie. Także nie róbcie nic przeciwko sobie, nie ma sensu dla dwóch, trzech większych, lepszych paczek siedzieć i się na tą grę wkurzać, że coś nam nie idzie i później jeszcze mieć problemy z pewnością siebie właśnie w grze i podejmować złe decyzje, tak? Grajcie w to wtedy, kiedy macie na to ochotę. Nie ma sensu robić nic na siłę. Jeszcze raz powtórzę, sam po sobie wiem, że w momencie, kiedy mi się nie chce grać, to gram co najmniej pięćdziesiąt procent słabiej, co najmniej. Dobrze, a teraz wróćmy na chwilę do naszej gry na bota, bo kolejnym punktem jest, jak ja to tutaj ciekawie nazwałem, lekcja gry w piłkę ręczną, bo tak, FIFA ma dość sporo mechanik, paradoksalnie nie z piłki nożnej, ale z piłki ręcznej i chodzi tutaj głównie o rozgrywanie w sytuacji, kiedy rywal zamuruje waszą, właściwie nie waszą, tylko swoją bramkę oczywiście. W momencie, kiedy tutaj przed polem karnym jest po prostu mało miejsca, najlepiej rozgrywać piłkę jak w piłce ręcznej, po obwodzie i robimy to do skutku, naprawdę nie, nie myślcie, że to jest jakakolwiek gra na czas, nie, to jest po to, abyście wreszcie znaleźli tą przestrzeń. Podajecie cały czas, rywal w końcu musi się pomylić, musi nie zdążyć gdzieś dobiec, ale w momencie, kiedy on ma piętnastu zawodników pod własnym polem karnym, chęć zagrania każdej piłki, która przyspieszy waszą akcję, chęć zagrania piłki przyspieszającej za każdym jednym razem, po prostu mija się z celem, bo ona najprawdopodobniej w dziewięciu na dziesięć przypadków zostanie zablokowana. Tutaj trzeba poszukać ten jeden konkretny przykład, w którym to nasz zawodnik pokaże się nawet samoistnie na wolną pozycję w polu karnym i będzie można do niego piłkę zaadresować. Tak jak teraz na przykład tutaj był to bodajże Ansu Fati. Nie, przepraszam, to był Dembele oczywiście. Ja tutaj pokazuję wam to na przykładzie na bocie, ale za chwileczkę też pokażę przykłady z moich meczy z FUT Champions, także spokojnie. Ale najważniejsze jest to, aby naprawdę nie bać się tą piłkę porozgrywać. Nie ma nic złego w momencie, kiedy jesteśmy na połowie rywala w tym, aby podać jedno, dwa, trzy podania w poprzek czy do tyłu. Znowu wracamy poniekąd do wykorzystywania przestrzeni, ale tutaj to jest kluczowe, bo nieraz jak dacie podanie odpowiednie w pole karne, bo w końcu wasz zawodnik naprawdę wyjdzie na tą pozycję, jeżeli ma dobrze ocenione ustawianie się w ataku, a na tym etapie gry tak naprawdę to już może zrobić każdy zawodnik, który jest jakkolwiek grywalny. Nie musi to być Benzema, Toty czy nie wiadomo jaka wersja Messiego, Mbappe i tak dalej. W końcu ta luka się pojawi, także spokojnie, pokora i czekamy na to, aby znaleźć przestrzeń. Jeżeli rywal presuje, tym lepiej. Jeżeli rywal stosuje pressing, a jesteśmy już pod jego polem karnym, to dla nas tylko lepiej. Oczywiście większość dobrych rywali w momencie, kiedy my będziemy mieli piłkę gdzieś właśnie w tym sektorze, tak jak teraz stoimy, no to ten pressing wyłączy. Natomiast jeżeli rywal się zapomni tego pressingu na D-padzie, do którego przejdziemy też za chwileczkę, nie wyłączy, no to mamy o wiele łatwiejszą sytuację, bo ta jego obrona będzie reaktywna, będzie wyskakiwała i tak naprawdę refleksem i jednym składnym podaniem możemy sobie wypracować sytuację strzelecką. A teraz znowu wracamy do moich urywków meczów z FUT Champions bezpośrednio, gdyż tematem, który będziemy omawiać, będzie oczywiście gra w defensywie. Punkt nazywa się defensywa przemyślana jako klucz do odnoszenia regularnych zwycięstw. Ktoś kiedyś powiedział bardzo mądrą rzecz, że napadem możesz wygrywać mecze, ale to defensywą wygrywasz mistrzostwa i nie inaczej jest, odnosząc się oczywiście do bilansu w FIFA. Tym będziesz miał lepszy bilans koniec końców, im lepiej będziesz się bronił, bo oczywiście w ofensywie możesz być świetny, ale co z tego, że strzelisz sześć bramek, jak rywal wpakuje ci siedem. Oczywiście bardzo odklejony i abstrakcyjny przykład teraz podałem, ale pewnie nieraz osoby, które mają problemy z defensywą, miały mecze, gdzie strzały trzy bramki, traciły cztery i narzekały jeszcze, że miały dużo wyższe X G od rywala, a tak czy siak ten mecz przegrały. No głównie przez to właśnie, że daliście rywalowi dojść do odpowiednich sytuacji. No to teraz szybka analiza tego, o czym chcę wam właśnie w tym momencie powiedzieć, czyli jak ustawiać swoją defensywę, jak w ogóle w defensywie należy sobie podzielić boisko, co jest bardzo ważne, jeżeli chcemy skutecznie oczywiście bronić. Ja tutaj akurat w tym meczu korzystałem z formacji cztery trzy dwa jeden, co widać po tym, że mamy tutaj trzech środkowych pomocników w właśnie linii środkowej i trzech napastników, którzy są ustawieni gdzieś tam po prostu wyżej. Ci napastnicy są troszkę rozwaleni za linią boiska i tu już jest sytuacja lekko podbramkowa, bo w momencie, w którym znajdujemy się w tej akcji, przy tej pauzie, jak widzicie, rywal już z piłką przeszedł przez naszą linię tutaj napadu, czyli tą pierwszą tak naprawdę formację defensywną, bo to właśnie od napadu w FIFA rozpoczyna się proces bronienia. W momencie, kiedy on by piłkę miał gdzieś tutaj, w tej jeszcze, w tym jeszcze sektorze i by tej piłki po prostu nie przegrał, no to wtedy używamy tylko i wyłącznie naszych napastników do tego, aby te wszystkie pozycje tutaj, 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 gdzieś te sektory asekurować. Nie wyciągamy, broń Boże, w sytuacji, kiedy mówię, nie jest to potrzebne, zawodników z formacji środkowej, czy tym bardziej obrońców, bo tutaj jeżeli zostaniemy przegrani, wyciągniemy, powiedzmy, nie wiem, piłka jest tutaj, dajmy na to, i wyciągamy sobie turę, Kiwel, idziemy we dwójkę, to, to akurat jest Kiwel, czyli skrzydłowy oczywiście, i wyciągamy tych dwóch zawodników tutaj, do pressingu podwójnego, nie daj Bóg jeszcze przytrzymamy prawego bumpera w tej sytuacji i polecimy we dwójkę prawego bumpera albo R dwa na PlayStation bodajże odpowiadający za pressing drugiego zawodnika, no to patrzcie, co się dzieje, wyłączamy tych zawodników z tego miejsca, ich tutaj nie ma, bo oni byli tutaj. Piłka zostaje tak czy siak przegrana, bo na przykład przegraliśmy duel jeden na jeden i piłkę wyprowadza sobie prawy obrońca do Jairzinho i wyobraźcie sobie, że teraz w tej sytuacji tutaj jest sam Carlos, który jest na dwóch zawodników ofensywnych, którzy mogą między sobą piłkę jak najbardziej wymieniać, więc ciężko będzie się nim prawidłowo ustawić, a dodatkowo jeżeli ten Carlos zostanie objechany, no to mamy sytuację już raz, dwa, trzy na jednego, bo tutaj ten zawodnik też się podłączy, podejrzewam, że ten zawodnik też się podłączy, albo ten, zależnie kto jest w wytycznych ustawiony u rywala, bardziej ofensywny po prostu jako pomocnik. I mamy sytuację taką, gdzie wychodzimy cztery na trzy w deficycie w obronie, co nie jest dobrą y, możliwością i sytuacją obronną dla nas. Więc ja teraz postaram się Wam pokazać grafikę właśnie z tym podziałem sektorów, do których zawodnik powinien być w każdej formacji przypisany i w którym sektorze mamy bronić. Jak bronimy wysoko bądź nisko, więc teraz dla Was za chwileczkę wlecą te dwie grafiki. Skupcie się na nich, bo one są bardzo, ale to bardzo ważne.
I pamiętajcie, jeszcze jedna ważna rzecz, o której chcę powiedzieć. To są takie materiały szczątkowe, szczegółowe materiały o tym, jak bronić, jak atakować też będą właśnie w przyszłych tygodniach, także zostańcie ze mną, jeżeli chcecie się dowiedzieć więcej ciekawych rzeczy. Ja tutaj mówię o takich naprawdę fundamentach. Mamy tutaj dwóch środkowych obrońców, prawda? I, ma, i widzę tendencję, czasem nawet u siebie, jak się zapomnę, że wiele osób stara się gdzieś tutaj tym zawodnikiem, w przypadku kiedy jest tutaj na przykład niekryty tak naprawdę e, ofensywny napastnik, napastnik po prostu drużyny rywala, próbuje za wszelką cenę przeciąć linię podania zawodnikiem ze środka obrony. Uwierzcie mi, że na wyższym poziomie to się w życiu nie uda, bo w momencie, kiedy wy tym zawodnikiem lekko się spóźnicie, albo wręcz wyprzedzicie właśnie intencję rywala i pokryjecie tą pozycję jako pierwsi przed jego intencją podania, bądź wasz zawodnik po prostu jest za wolny, do tej piłki nie dobiegnie, to co się dzieje? Jeżeli wyskoczy tutaj Fofaną, no to Rio ma jeden na jeden z tym napastnikiem, a jeżeli ten napastnik jeszcze będzie wprawiony w ruch i będzie sobie na wolne strefy wybiegać tutaj, no to przy startującym od zera, jeżeli chodzi o prędkość Rio Ferdinandzie, może być naprawdę ciężko, tym bardziej jakby tutaj na napadzie był oczywiście znany nam wszystkim Kylian Mbappe. Także tutaj ta dwójka defensorów to są elementy, których zwłaszcza w przypadku wysokiej linii defensywnej nie ruszacie, nie możecie ich ruszyć. Najlepiej nawet czasem w momencie, kiedy macie dwóch ustawionych liniowo obrońców, a napastnik jest tylko jeden, nie mówię tutaj o sytuacji, kiedy jest jeszcze ktoś na boku do pomocy, ale mamy taką sytuację meczową, że po prostu jest jeden napastnik ustawiony wyżej, to warto tym jednym obrońcom po prostu zrobić głębię. dwa trzy metry w dół. W sytuacji, zwłaszcza kiedy piłka będzie gdzieś w środkowej strefie boiska i jedyną opcją podania będzie właśnie podanie prostopadłe do tego napastnika, nie lećcie do niego. Nie lećcie do niego, nie starajcie się za każdym razem odebrać piłki w pierwszej możliwej sytuacji. Obniżcie jednego zawodnika tak, aby w momencie, kiedy szybszy napastnik dostanie piłkę teoretycznie za plecy jednego obrońcy, ten drugi obrońca był już gotowy do odbioru. To jest też fundament prawdziwej piłki nożnej i to jest jak najbardziej fundament FIFA. Nieraz warto zrobić naprawdę tutaj nawet pięć dziesięć metrów sprintu do tyłu, naprawdę w niektórych kluczowych sytuacjach nawet do dziesięciu metrów warto się tym obrońcom cofnąć, po prostu, aby tą piłkę zebrać. I to w tym pierwszym poradnikowym odcinku byłoby wszystko. Mam nadzieję, że ten odcinek jak najbardziej Wam się podobał. Jeżeli tak, oczywiście zostawcie łapki w górę i subskrybujcie, bo już w przyszłym tygodniu, znowu w czwartek, ruszamy z kolejnymi odcinkami właśnie związanymi z poradami na temat tego, jak po prostu grać w FIFA lepiej. Na dzisiaj to wszystko. Dziękuję Wam serdecznie za uwagę. Widzimy się w następnych materiałach. Trzymajcie się i cześć!